Cześć, witajcie bardzo serdecznie na kanale Jaxon Fishing Team. Wielu wędkarzy nie wyobraża sobie łowienia bez wirujących ogonków, cykad oraz blaszek obrotowych. W tym odcinku przedstawimy Wam nasze nowości z naszej oferty. Cykady to świetne przynęty, które sprawdzają się na różne gatunki ryb drapieżnych. My do naszej oferty dołożyliśmy dwa nowe modele. Pierwszy model to Vibro Slim, czyli cykady, które ważą siedem gram, zostały wyposażone w trzy oczka na grzbiecie, które pozwalają nam wybrać intensywność pracy naszej cykady. Pierwsze oczko daje nam delikatne drgania, które sprawdzą się przy ekspresowym zwijaniu i łowieniu boleni, a także okoni, które w lato żerują bardzo często przy powierzchni. Drugie i trzecie oczko daje nam zdecydowanie silniejsze drgania, które sprawdzą się podczas łowienia z opadu sandaczy i okoni. W ofercie występuje sześć kolorów, a ich smukły kształt zapewnia nam dalekie rzuty. Kolejny model, który wprowadziliśmy do naszej oferty, to cykady Vibro Micro. Malutki trzygramowy model powstał na bazie przerobionej wersji cykad Vibro. Odpowiedniej grubości materiał użyty do budowy tych cykad pozwolił nam osiągnąć bardzo mały rozmiar przy zachowaniu wagi, która pozwoli nam oddawać dalekie rzuty. Te cykady polecamy do łowienia okoni, pstrągów i jazi. Przetestuj również nasze inne cykady z oferty. Kolejne nasze nowości to potocznie nazywane wirujące ogonki, czyli połączenie cech blachy obrotowej z przynętą do jigowania. Jak mówi wędkarskie prawidło, małą rybkę zje wszystko. Dlatego tym razem również staraliśmy się imitować najbardziej popularny pokarm drapieżników, czyli małą rybę. Rapid T S A to trzy rozmiary, sześć, osiem oraz dwanaście gramów. Wąski korpus połączony z odpowiedniego rozmiaru paletką daje silne i wyczuwalne wibracje. Kolejny model to Rapid T S B, który różni się tutaj budową. Ma bardziej krępy korpus. Ten model przynęty stworzyliśmy szczególnie do łowienia dużych pstrągów i okoni. Ponownie w pracy tej przynęty zauważymy silne drgania, które będą dobrze odczuwalne przez linię boczną drapieżników. Trzy rozmiary siedem i pół, dziesięć oraz dwanaście gramów sprawdzą się przy jigowaniu na różnych głębokościach. Dopracowane kolory przynęt Rapid dają silne i atrakcyjne refleksy w wodzie. W trakcie testów zdarzały nam się poza okoniami i pstrągami bardzo ciekawe przyłowy w postaci szczupaków, sandaczy, no i boleni. Daj znać w komentarzu, które z prezentowanych dzisiaj przynęt spodobały Ci się najbardziej. Zasubskrybuj nasz kanał i do zobaczenia w następnym odcinku.